Na dwóch kołach, niektórzy z małymi silniczkami, ale najważniejsze w jakim celu. U stóp Matki Boskiej Częstochowskiej tym razem rowerzyści z całej Polski.
Przyjechaliśmy z Katowic, jechaliśmy właściwie drogowskazami, tak jak jest y, droga oznaczona. Sprawdziliśmy wczoraj na tym, na mapce, no i z, z psim swędem dojechaliśmy.
Ale preferujemy asfalt, także jechaliśmy drogami jak stóp.
Jeśli chodzi o taką drogę, no mimo wszystko Katowice nie są jakoś bardzo daleko, ale jednak to osiemdziesiąt kilometrów Państwo przejechali.
Tak.
Wymaga to jakiejś takiej codziennej formy ćwiczeń, jak to u Państwa wygląda?
E, raczej tak, myśmy praktycznie wrócili niedawno z gór. Byliśmy przez tydzień w okolicy Milówki. No i tam pojeździliśmy, pojeździliśmy po tych góreczkach, nawet na Słowacji byliśmy, nad Orawą. Także e, gdzieś czterysta kilometrów żeśmy zrobili po górach.
Chcieliśmy być w tym wydarzeniu. To jest mój pierwszy, pierwsza taka pielgrzymka. Zawsze chciałam na rowerze tutaj przyjechać i w końcu spełniłam swoje marzenie.
Z pasji do roweru dużo jeździmy, dużo wycieczek, charytatywnie jeździmy, więc był taki teraz wydarzenie, więc przyjechaliśmy na rowerach. Pogoda dopisała, więc trzeba sko- skorzystać.
Skąd Państwo przyjechali, jak długo jechaliście?
Przyjechaliśmy z Chorzowa, jechaliśmy ile, Rafał?
No, cztery godziny, cztery.
Cztery godziny, osiemdziesiąt dwa kilometry nam wyszło.
Jestem z Bytomia, umówiłam się z kolegami, czy koledzy zaproponowali spotkanie na Rajskim Placu przed Bazyliką w Piekarach Śląskich. Ja jestem z Bytomia, tak, i, i dołączyłam do Chorzowa, z Chorzowem przyjechałam.
Integracja z innymi miłośnikami dwóch kółek, modlitwa, a może chęć wysiłku? Pytamy naszych rozmówców, co sprowadza ich pod Jasną Górę.
Matka Boska przede wszystkim, nie? Mamy, mamy już tyle lat, że mamy i za co dziękować i jeszcze o coś prosić. <laughs> A będąc w takim wieku i jeździć na rowerku takie trasy, to wydaje mi się, że jest fajnie i jest za co podziękować.
I, i też prosić w swoim imieniu i rodzinę, prawda? Mamy dzieci, mamy wnuki, także jest za kim.
Ja o zdrowie dla mojej mamy.
To zdrowie najważniejsze do wszystkich, bo jest zdrowie, to jest wszystko.
Czarna Madonna, czy, i jestem, mam satysfakcję, że dzisiaj pierwszy raz udało mi się na kole, na, czyli na rowerze przyjechać. Na pewno do, do, do Matki Bożej też, no za zmarłą mamy, tam właśnie rocznica śmierci minęła i też lokatora mam niepochowanego tam, bo jestem współwłaścicielką kamienicy i taki jest problem, to, to, no i to tak też w jego intencji, żeby już w końcu został pochowany ten, ten, ten człowiek i no i za zmarły, no i o zdrowie dla, dla najbliższych.